dwudziestego ósmego maja. Nagroda za cierpliwość. Wy niegdyś knuliście zło przeciwko mnie. Bóg jednak zamierzył to jako dobro, żeby sprawić to, co jest dzisiaj, że przeżył wielki naród. Pierwsza Księga Mojżeszowa pięćdziesiąt dwadzieścia. Historia Józefa, zapisana w pierwszej Mojżeszowej w rozdziałach od trzydziestego siódmego do pięćdziesiątego, jest wspaniałą lekcją tego, dlaczego powinniśmy mieć wiarę w suwerenną, przyszłą Bożą łaskę. Józef zostaje sprzedany do niewoli przez swoich braci, co musiało wystawić jego cierpliwość na wielką próbę. Jednak otrzymuje dobrą pracę w domu Potyfara w Egipcie. Następnie, gdy postępuje uczciwie, znajdując się w tym nieplanowanym miejscu, żona Potyfara kłamie na temat jego prawości i sprawia, że ląduje w więzieniu. Kolejna wielka próba dla jego cierpliwości. Ale znowu sprawy przybierają lepszy obrót. I strażnik więzienny powierza Józefowi nadzór nad wszystkimi więźniami i obdarza go szacunkiem. Ale właśnie wtedy, po tym, gdy zinterpretował sen faraona i wydaje mu się, że wkrótce uzyska ułaskawienie za pośrednictwem podczaszego faraona, podczaszy zapomina o nim na kolejne dwa lata. Kolejna bolesna próba dla jego cierpliwości. W końcu sens tych wszystkich utrudnień i opóźnień staje się jasny. Józef zostaje wyniesiony na przywódcę Egiptu. Jest drugą osobą zaraz po faraonie. W końcu ratuje swoich braci od śmierci głodowej. Tych samych, którzy sprzedali go do niewoli. Mówi do swoich braci, których nie widział od tak dawna. Bóg mnie wysłał przed wami, aby wam zapewnić potomstwo na ziemi i abyście przeżyli dzięki wielkiemu wybawieniu. Wy niegdyś knuliście zło przeciwko mnie. Bóg jednak zamierzył to jako dobro, żeby sprawić to, co jest dzisiaj, że przeżył wielki naród. Pierwsza Mojżeszowa czterdzieści pięć, siedem, pięćdziesiąt, dwadzieścia. Co mogło być dla Józefa kluczem do cierpliwości podczas tych wszystkich długich lat wygnania i jego złego traktowania? Odpowiedź brzmi: wiara w suwerenną, przyszłą Bożą łaskę.
Suwerenną Bożą łaskę, która obróciła nieplanowane miejsca i czas w najszczęśliwsze zakończenie, jakie można sobie wyobrazić. To jest również kluczem do naszej cierpliwości. Czy wierzymy, że Bóg działa dla nas w najdziwniejszych i najbardziej bolesnych momentach naszego życia?